Przetrwać apokalipsę. Wyobraźcie sobie, że jutro ma nastąpić koniec świata. W ziemię uderzy asteroida. Lub też wybuchnie wojna atomowa. Co wtedy zrobicie? Będziecie biernie czekać, aż fala uderzeniowa zmiecie was z powierzchni ziemi? Czy jednak poszukacie schronienia w jednym z tysięcy bunkrów, tuneli czy też schronów znajdujących się pod ziemią lub też wewnątrz skał? Zapraszam was do oglądania serii filmów, w których zaprezentuję wam miejsca na Ziemi, w których będzie można przeżyć globalny kataklizm. Katarinabergets Skyddsrum. W Górze Katarzyny, na terenie stolicy Szwecji, Sztokholmu, znajduje się schron przeciwatomowy Katarinabergets Skyddsrum. Jest to największy schron cywilny znajdujący się na terenie Sztokholmu. Został on wybudowany w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt drugi do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siódmy. W czasie pokoju służy on jako parking. Gdy ukończono jego budowę, w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym, był on największym na świecie cywilnym schronem przeciwatomowym i prawdopodobnie największym parkingiem. Obiekt ten mógł pomieścić dwadzieścia tysięcy ludzi lub pięćset pięćdziesiąt samochodów. Podczas trwania zimnej wojny rząd Szwecji obawiał się ataku nuklearnego na Szwecję, a kraj ten rozwijał dodatkowo swój własny program nuklearny. W Sztokholmie brakowało miejsc schronienia w razie wybuchu konfliktu atomowego. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym wybudowano kilka dużych schronów przeciwatomowych, między innymi schron Klara o powierzchni ponad sześć tysięcy metrów kwadratowych, schron Johannes o powierzchni ponad siedem tysięcy metrów kwadratowych oraz największy obiekt, a więc schron Katarinaberget. W celu ochrony miasta przed atakami lotniczymi do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego zbudowano prawie piętnaście tysięcy mniejszych schronów przeciwatomowych. W sumie obiekty te mogły pomieścić milion siedemset tysięcy ludzi. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim rozpoczęto budowę schronu w Górze Katarzyny. Budowa bunkra trwała pięć lat. Podczas trwania budowy usunięto sto pięć tysięcy metrów sześciennych skał.
Do budowy bunkra użyto dwanaście tysięcy metrów sześciennych betonu oraz siedemset ton prętów zbrojeniowych. Cały obiekt ma około czterysta metrów długości. Tunel główny jest podzielony na trzy kondygnacje. Schron ma piętnaście tysięcy dziewięćset metrów kwadratowych i może pomieścić nawet dwadzieścia tysięcy ludzi. Dla pięciu tysięcy ludzi były przygotowane łóżka. Obiekt ten zaprojektował architekt Allan Werner. W przypadku wojny nuklearnej zamykane były wrota o wadze pięćdziesiąt jeden i pół tony. Wrota były sterowane silnikami elektrycznymi. Bunkier ten posiada własną elektrownię, gdzie za pomocą siedmiu silników diesla można wytworzyć siedemset pięćdziesiąt tysięcy watów mocy. Do kontroli temperatury służą agregaty chłodnicze zasilane ze zbiorników o pojemności dwustu ton lodu. Obiekt posiada także system oczyszczania powietrza. Zakład posiadał także kilka niezależnych źródeł wody, z wodociągów miejskich, z prywatnej studni głębinowej oraz ze zbiornika wody, która była niezbyt czysta i służyła do mycia. Wszystko było sterowane z dwóch trzypiętrowych budynków maszynowni. Obecnie obiekt służy jako garaż dla pięciuset pięćdziesięciu samochodów. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów z serii Przetrwać apokalipsę.